Zdrowa kuchnia.
W tym miejscu jest czas na kącik Zdrowa Kuchnia, w którym nasza dietetyczka Dorota Łapa radzi nam, co jeść, żeby być zdrowym. Dorota pojechała na narty, więc niestety nie ma jej z nami, ale za to przysłała mail, w którym e, instruuje wszystkich naszych widzów programu Zdrowie bez recepty, jak powinniśmy się odżywiać, żeby mieć mocne kości, no i na nartach w związku z tym mieć doskonałą kondycję. Przeczytajmy, co nam radzi.
Gdy jedziemy na narty, być może czasem myślimy, obym cały wrócił do domu. Dlatego zanim wyjedziemy na zimowe wakacje, powinniśmy dużo wcześniej zatroszczyć się o nasze kości. Każdy wie, że aby mieć mocne kości, trzeba dbać o dowóz wapnia do naszego organizmu. Szukamy go zwykle w przetworach mlecznych. Te jednak bardzo często nie służą nam z wielu względów. Dlatego proponuję szukać wapnia w pożywieniu gotowanym. Proszę pamiętać, że potrzebną do wchłaniania wapnia jest witamina D, ale niezbędny jest magnez. Dziś chcę zaproponować zupę na bazie soczewicy, czyli rośliny strączkowej, która obok różnych odmian fasoli wzmacnia nerki, a zatem bezpośrednio wpływa na stan kości. Zupę tę przygotujemy używając glonów morskich, które są niesamowicie obfitym źródłem wapnia i magnezu, jak i wielu innych minerałów.
Aha, czyli gotujemy zupę z soczewicy. No, panowie, do roboty. No do roboty, wszyscy, wszyscy. Paweł. No, tu masz, proszę bardzo. Paweł.
Zupa z soczewicy z kapustą włoską. trzy cztery litry wody. Kminek, tymianek, majeranek, cząber, oregano, biały pieprz. trzysta czterysta gramów czerwonej soczewicy. Wszystko gotować około jednej godziny. Dodać posiekaną nać pietruszki, jedną trzecią łyżeczki kurkumy, dwie pokrojone marchewki, jedną pietruszkę, jedną ósmą główki kapusty, jeden pokrojony por. Trochę namoczonych glonów morskich, około jednej łyżki soli. Gotujemy jeszcze pół godziny, ewentualnie dosolić. Smacznego!
Mm. Niebo, niebo w gębie.
Delicious.